Cześć! Jeśli jesteście na kanale motocyklowym pierwszy raz i lubicie szukać inspiracji, gdzie by tu można jeszcze pojechać i odbyć motocyklową przygodę, to idealny kanał dla Was. A może byliście już w Bieszczadach, na Mazurach, Podhalu, wszystkich popularnych miejscach jak Droga Stu Zakrętów, Autostrada Sudecka, Serpentyny w Górach Słonnych i szukacie czegoś nowego, nieoczywistego. Tym razem chcę Wam pokazać ciekawy skrawek północnej Polski, a co ciekawe, jest tu również pewna droga ochrzczona nazwą Stu Zakrętów, o czym nie wszyscy wiedzą, a zasługująca na nie mniejszą uwagę niż ta w Sudetach. Odcinek tym razem powstał dzięki salonowi MOTO 46 w Szczecinie, który udostępnił nam do testów motocykle. Jest to salon multibrandowy, dzięki czemu pod jednym adresem mamy takie marki jak Yamaha, Suzuki, Kawasaki, KTM. Swoją drogą, tego typu salony to naprawdę świetne udogodnienie dla kupujących nowy motocykl. Można porównać ze sobą kilka modeli różnych marek, stawiając je bezpośrednio obok siebie, poprzymierzać się do nich. Oczywiście są też motocykle do jazd próbnych. Lista testówek jest naprawdę potężna, bo jest to około 20 modeli. Jest tu też stacjonarny sklep z kaskami, odzieżą motocyklową, akcesoriami itd. Oczywiście równolegle działa też sklep internetowy. Oprócz standardowego asortymentu typowego sklepu motocyklowego znajdziecie też oryginalne części i akcesoria dedykowane do motocykli wspomnianych wcześniej marek. Cokolwiek akurat potrzebujecie, sprzęgło, tarcze hamulcowe, oryginalne owiewki czy inne plastiki, każdą śrubkę waszego motocykla. Ich wyszukiwanie jest bajecznie proste, bo podzielone na grupy, podzespoły, przedstawione na rysunkach, schematach. Wystarczy tylko wybrać model waszego motocykla albo od razu wpisać numer części, jeśli znamy. Działa to prosto, intuicyjnie. Osobiście od dawna kupuję części do serwisowania mojego GSX-S-a właśnie tu. Pętlę zaczynamy w Kaliszu Pomorskim i wybieramy drogę wojewódzką numer 175. Wiele dobrego słyszałem o niej z kilku źródeł, a dopiero teraz udało mi się ją przebyć i faktycznie będąc w okolicy Pojezierza Drawskiego nie ma mowy, żeby sobie ją odpuścić. Jest przyjemnie kręta, a dodatkowo urozmaicona różnicami wysokości. Nie chodzi tu oczywiście o taką wspinaczkę albo zjazd w dół jak w górach, a bardziej o to, że cały czas mamy lekkie pagórki, wzniesienia nadające tym zakrętom i całej trasie większej atrakcyjności i można powiedzieć niepowtarzalności. Wyjeżdżając wcześnie rano można załapać się na znikomy ruch i tym samym czystą przyjemność z jazdy.
W Drawsku Pomorskim wybieramy drogę 173 w kierunku do Połczyna Zdroju. Tu również jedzie się świetnie, ruch jest niewielki, a do czynienia mamy przeważnie z bardzo dobrej jakości asfaltem. W dodatku przez większość czasu towarzyszą nam łąki i obszar mało zurbanizowany, co prawda bez spektakularnych widoków, ale jest co najmniej ładnie. Droga kończy się tak naprawdę jeszcze przed wjazdem do Połczyna Zdroju, więc jeśli nie mamy żadnego konkretnego celu w tej uzdrowiskowej miejscowości, to możemy od razu wskoczyć na numer 163, czyli tak zwaną drogę 100 zakrętów północy. Jest to trasa, która szczerze mówiąc na kanale miała pojawić się już dawno. Długotrwający remont uniemożliwił ten plan i z utęsknieniem czekałem na oddanie jej do użytku, bo znałem ją długo przed całym tym remontem i zawsze uważałem, że to miejsce ma duży potencjał. Przejeżdżamy tu przez sam środek Drawskiego Parku Krajobrazowego, a dokładniej to przez tak zwaną Dolinę Pięciu Jezior. Otoczenie jest naprawdę piękne, a teraz w dodatku piękna jest także nawierzchnia. Minusem może być spory ruch, no i samochody poruszające się nierzadko w żółwim tempie. Aż chciałoby się najlepiej postawić znaki zakazujące wjazdu aut i dopuścić tylko motocykle. Druga sprawa, również powodująca niedosyt, jest taka, że pomimo długotrwającego remontu, odnowieniu poddano tylko kilkukilometrowy fragment. Po minięciu jezior wjeżdżamy na stary odcinek, który również woła o remont już od dawna. Wielka szkoda, no ale pozostaje tylko czekać, aż może kiedyś będzie się tak super jechało aż do Czaplinka. Z Czaplinka odbijamy na północ i objeżdżamy jezioro Komorze. Według mnie nie jakieś tam przeciętne, a dość ciekawe jezioro z niesamowicie czystą wodą i dość niepowtarzalną linią brzegową, wysepkami. No jest po prostu ładnie, nie tylko z drona, ale i z ziemi. Kąpiel w nim tutaj na półmetku trasy to myślę też dobry i kuszący pomysł. Kolejny cel przejażdżki to Borne Sulinowo, miejsce, w którym prawie 100 lat temu powstał garnizon, czyli obszar niedostępny dla cywilów do 93 roku. To tak w krótkim uproszczeniu, bo historia jest nieco dłuższa i nazwijmy to niezbyt kolorowa. Całość polecam poczytać choćby w Wikipedii. W 93 osiedlone przez zwykłych ludzi, czyli na tą chwilę jest to już normalne miasteczko. No może nie do końca normalne, bo ze specyficzną zabudową i mimo wszystko trochę nietypowym układem urbanistycznym. Myślę, że samo poruszanie się po nim jest ciekawym doświadczeniem. Niby znajdujemy się w mieście, ale od razu czuć, że jest jakby inaczej niż wszędzie. Na pewno miejsce ciekawe, jeśli interesujecie się historią, militariami, ale też urbexem. Takim robiącym największe wrażenie budynkiem jest Dom Oficera. W długi, ciepły weekend, kiedy nagrywałem ten materiał, działo się tam naprawdę dużo. Wycieczki wylewające się z autokarów prosto do opuszczonego budynku. Taki wręcz masowy urbex. W normalny dzień, albo nawet w weekend, ale taki zwykły, jest tu dużo spokojniej. Dodać jednak należy, że mimo wszystko cały obszar Pojezierza Drawskiego z tego odcinka, mimo wielu swoich walorów, jest nadal stosunkowo mało popularny turystycznie. Nawet w długi i bardzo słoneczny weekend wydaje się, że większość ludzi wybrało inne kierunki. Wybrzeże Bałtyku, góry, Mazury, wszędzie tłumy, a tu, pomijając dosłownie kilka miejsc, gdzie faktycznie turystów i wczasowiczów trochę jest, ale nadal dużo mniej niż gdziekolwiek indziej. Nadal można powiedzieć, że jest tu wyjątkowo spokojnie i luźno. Może więc warto planować takie destynacje w takie weekendy jak ten. W ogóle taka ciekawostka, droga i kładka, którą tu widzicie, to niby normalna droga, wyznaczona w Google Maps. Motocykle, zwłaszcza takie, poradziły sobie bezbłędnie, ciekawe jak autem. O, myślę, że ta droga 100 zakrętów powinna zaczynać się właśnie od takiej kładki. Kolejne miejsce po drodze to skansen bojowy pierwszej Armii Krajowej. Ostatni etap to cały czas drogi lokalne mniej więcej tego typu. Czasami w gorszym stanie, czasami w zupełnie przyzwoitym, wszystkie natomiast o praktycznie zerowym ruchu. W ten sposób dojeżdżamy do Kalisza Pomorskiego, skąd wystartowaliśmy. W tym odcinku to wszystko, natomiast jeśli chcecie dowiedzieć się nieco więcej, jak motocykle nam się sprawdziły podczas całoweekendowego wypadu na dystansie prawie 500 km, to zapraszam na kanał już za tydzień. Na razie!